To dzięki swemu zdziwieniu ludzie zaczęli poznawać świat w sposób naukowy. Gdy umiesz się dziwić, stawiasz pytania. A co jeśli nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć? Zapytaj naszych naukowców.
Okej.
Panowie, tutaj dostaliśmy takie, taki follow-up w zasadzie na pytanie, które pojawiło się podczas Małopolskiej Nocy Naukowców. Dostaliśmy je na maila, niestety osoba się nie podpisała. Natomiast jakbyście mogli jeszcze raz wyjaśnić, czym jest teleskop Einsteina. Teleskop Einsteina.
Teleskop Einsteina to jest projekt europejski detektora fal grawitacyjnych kolejnej generacji, trzeciej generacji. Oczywiście realizacja to jest, to jest, to jest kwestia, powiedzmy, następnej dekady, natomiast ten detektor będzie kilkakrotnie dłuższy, większy niż, niż te dotychczasowe LIGO i Virgo, które odkryły fale grawitacyjne, i będzie wielokrotnie czulszy, zarówno jak chodzi o amplitudę, jak i chyba również o zakres częstotliwości. Także będzie mógł badać dużo więcej.
Czyli teleskop, bo właśnie patrzymy na fale grawitacyjne.
Interferometr oczywiście, bo może to trzeba dodać tak, detektor fal grawitacyjnych interferometryczny na tej samej zasadzie działający jak te dotychczasowe.
To się dobrze kojarzy. A bo, gdzie on ma być umiejscowiony? Czy ktoś wie, czy to dopiero plany?
W Europie, ale konkretna lokalizacja nie jest, nie została jeszcze chyba wybrana.
Są propozycje.
Czy to taki
Sardynia i granica w Holandii, Francji, Belgii. Takie dwie możliwości są.
Mhm.
I to jest, to jest taki... Dlaczego w zasadzie budujemy ten teleskop Einsteina? Przecież już odkryliśmy fale grawitacyjne. No to
No i właśnie dlatego go budujemy, żeby <laughs> zobaczyć dużo więcej, żeby mieć dużo, żeby sięgać dużo dalej w, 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 znaczy zarówno przestrzennie, jak i czasowo, to znaczy, żeby się zbliżyć bardziej do, do wielkiego wybuchu.
Galileusz jak zbudował lunetę, to mi powiedział, o zobaczyłem, aha, no dobra, no to kończymy.
No to kończymy.
ja właśnie kiedyś słyszałem takie porównanie, jak to jest między, między odkryciem a zbadaniem czegoś. To jest tak mniej więcej jak, to jest taka różnica, jak Kolumb odkrył Amerykę, a później powiedzeniem, że Ameryka została zbadana. No jest jednak nie ta skala.
Ale to
Nie, słuchajcie, to, to trzeba jasno chyba powiedzieć, że to w ogóle jest, to jest absolutna rewolucja w, w astrofizyce. Po prostu nagle dostaliśmy, mamy w ręce kompletnie nowe narzędzie, nowy sposób patrzenia we wszechświat, czyli no w ogóle na jego zarówno właśnie ewolucję czasową, jak i, jak i strukturę obecną. Znaczy to po prostu jak dotąd badaliśmy, właściwie oglądając promieniowanie różnego rodzaju, ale nie, nie, nie mogliśmy używać tego, co no, de facto jest, chyba niesie taką najbardziej podstawową informację. To jest właśnie grawitacja.
Zaryzykował takie stwierdzenie, że LIGO i Virgo były po to, żeby sprawdzić, czy jesteśmy w stanie na Ziemi rejestrować, obserwować wpływ fal grawitacyjnych, bo wcześniej zaobserwowano je w dziewięćdziesiątych latach, zresztą był za to Nobel, za, zaobserwowano zmiany orbity dwóch obiegających się bardzo szybko gwiazd neutronowych. One się obiegają bardzo szybko w okresie ośmiu godzin, to jest naprawdę szybko.
Mhm.
Silne pole grawitacyjne jest. I te zmiany powodowały, że, że emitowały one pole grawit- fale grawitacyjne i spowalniały bardzo wolno, bardzo słabo. I to już było pewne, że fale grawitacyjne są, możemy je obserwować. Pytanie było, budując LIGO i Virgo, czy na Ziemi jesteśmy w stanie to zrobić? Stwierdzono, że tak, w takim razie ruszyła cała lawina właśnie pomysłów na, na rozwój. I teleskop Einsteina nie jest końcem tej lawiny, tego domina, prawda? Bo są jeszcze bardziej ambitne projekty. Ja wspomnę tylko o jednym takim ekstra ambitnym, wydaje mi się, LISA. To jest projekt budowy za kilkadziesiąt, kilkanaście lat, pod koniec lat trzydziestych może już zacząć działać, budowy takiego obserwatorium fal grawitacyjnych na orbicie. O ramieniu nie, tak jak LIGO i Virgo, czterech kilometrów, czy teleskop Einsteina dziesięć kilometrów, ale o ramieniu dwa i pół miliona kilometrów. Nadal trzeba będzie badać zmiany odległości spowodowane wpływem fal grawitacyjnych rzędu kilkadziesiąt razy mniejszych odległości niż średnica atomu, prawda? No nie wiem, jak jest, jest to, jest to możliwe, tylko jest kwestia no, zagadnień inżynieryjnych. Jak stabilnie utrzymać trzy satelity w tak dużych odległościach, stabilnie, prawda, żeby one nie zmieniały położenia, odległości między sobą bez przyczyny innej niż fale grawitacyjne lub jak filtrować wpływ innych czynników. To jest ogromne, ogromne zadanie, natomiast zostało już wpisane cztery lata temu do takiej listy głównych zadań Agencji Kosmicznej Europejskiej. Także jest to już zaawansowany projekt.
A skąd się wzięło to dwa i pół miliona kilometrów? Dlaczego akurat dwa i pół miliona, milion albo dziesięć milionów?
No z tego co wiem, to po prostu to jest maksymalny rozmiar, na który jesteśmy w stanie <laughs> skutecznie zaświecić laserem, bo oczywiście najchętniej zbudowalibyśmy możliwie największy taki
Oczywiście.
interferometr. No i to, to jest właśnie ten możliwie największy.
Bo im większy, tym bardziej czuły.
Im większy, tym większa czułość. Tak.
Panowie, na naszą skrzynkę wpłynęło pytanie znowu od, od pana Marka, inżyniera mechanika, a pytanie jest o nazewnictwo. Czy pytanie jest takie, obserwujemy kosmos i dzięki zaawansowanym technologiom odkrywamy nowe obiekty i tym obiektom nadawane są nazwy. Czy istnieje jakaś systematyka, kod dla nowo odkrywanych galaktyk, gwiazd i planet? Jak to jest?
Hmm.
To jest jakoś uporządkowane? Czy tak każdy sobie nadaje?
Był tak, był taki czas, że myśleliśmy, że naiwnie, że będziemy w stanie nazwać obiekty, które odkrywamy. Ten, to przekonanie obawiam się już nawet w stosunku do obiektów naszego Układu Słonecznego zaczyna upadać. A jeśli chodzi o obiekty dalsze, których jest w oczywisty sposób więcej, no to już tylko numerujemy.
Mhm.
No dobrze, ale to jest taka wolna amerykanka, czy, czy jest jakaś systematyka, czy ktoś to sprawdza? Czy ktoś...
Są pewne reguły. Są pewne reguły, na przykład mm, często przy nazwach obiektów, które się odkrywa, które się obserwuje, podawana jest na przykład data. To jest ciąg cyfr, które oznaczają dzień, miesiąc, no i rok, czy, czy końcówkę tego roku, prawda? Albo na przykład sam rok się podaje. Supernowe, o, supernowe, prawda? Słynna supernowa z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku to jest S N R tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, prawda? Czyli są pewne, pewne reguły. Albo podaje się czasami współrzędne, na przykład przy obserwacji, przy nazewnictwie pulsarów, prawda?
Dokładnie.
Poznaje się pulsar, czyli P S R i współrzędne, gdzie na niebie one są. Czyli pewne reguły są oczywiście.
Tak.
Oczywiście.
I to głównie w astronomii, jako najstarszej chyba z nauk, to tam się najbardziej jest komisja, która się tym zajmuje w Międzynarodowej Unii Astronomicznej. I w astronomii to jest w dużym stopniu uporządkowane. Czasem też się nadaje nazwy, jeżeli coś jest wyjątkowe. Jak nauczycielka bodaj holenderska w takim programie nauki robionej przez obywateli zwykłych zobaczyła coś na, na, na zdjęciu, które miała sklasyfikować i nazwała to, co to za dziwactwo po holendersku, tak zapisała, napisała do tam odpowiedniego administratora, no to nauczycielka nazywa się Hani, to obiekt został nazwany oficjalnie absolutnie dziwa, dziwadło Hani w wolnym tłumaczeniu. Nie będę kaleczył holenderskiego, <laughs> żeby to nazwać. Zresztą nie jest to łatwe do wypowiedzenia. Holenderski do łatwych dla Polaka języków nie należy. Ale tak, w takich sytuacjach się czasem nazywa. Komety bywają nazywane nazwiskami odkrywców. Generalnie rzadkie zjawiska, jeszcze miewają, miewają nazwy od odkrywców lub historycznych postaci.
To, to, to jest jakoś regulowane rzeczywiście w astronomii na przykład, ale zrobię taką dygresję na temat cząstek elementarnych. No to jest rzeczywiście yy, yy,
Oj, pełna anarchia tutaj panuje, właśnie.
Don't go there.
Właśnie, właśnie Robercie, może zanim przejdziesz do dygresji, to ja po prostu zadam pytanie, bo tutaj wam nie powiedziałem, że pan Marek zadał drugie pytanie na, na bardzo podobny temat i e, mówi, pyta generalnie o nowe nazewnictwo, czyli nie tylko związane z kosmosem, ale też takie nazewnictwo jak czarna dziura, supernowa, horyzont zdarzeń, bozon Higgsa.
Amerykanka. Nazwy są,
Czy jest jakaś organizacja odpowiedzialna za zdefiniowanie tych określeń, tak aby czytając artykuły lub uczestnicząc w konferencjach wiadomo było, o czym mówimy?
jeśli chodzi o cząstki elementarne, cały model standardowy, to tutaj jest wolna amerykanka naprawdę. Często przyjmuje się nazwę, która się po prostu utarła. Ktoś w jakiejś publikacji nazwał coś i jest to później ta publikacja często, często cytowana, cytowana i Powołują się autorzy innych publikacji na taką nazwę i ona zostaje po prostu przyjęta. To jest taki socjologiczny raczej efekt. Często są to nazwy, nazwy pochodzące od odkrywców, od odkrywców, doświadczelników, którzy odkryli albo zaproponowali o wiele wcześniej w modelach matematycznych. Higgs, Higgs na przykład, prawda? Bozon Higgsa.
To, to w tej chwili jest jeden z nielicznych chyba już pozostałości, właśnie pozostałości, no jest to naj, najostatnia odkryta i pewno najbardziej ezoteryczna cząstka. Więc tak, Higgs rzeczywiście, ale już pomału społeczność się zgodziła na to, żeby mechanizm, który tak naprawdę stoi za istnieniem cząstki Higgsa, nie nazywać mechanizmem Higgsa, bo to byłoby troszkę niesprawiedliwe w stosunku do innych, którzy równolegle właściwie pracowali nad, nad, nad bardzo podobną teorią.
Mhm, mhm.
Właściwie, więc w związku z tym on się w tej chwili już praktycznie, chcę powiedzieć, niemalże oficjalnie nazywa Brout, Englert, Higgs. Jak wiemy, w Englert i Higgs dożyli odkrycia cząstki Higgsa i w związku z tym dostali za swoją pracę Nagrodę Nobla, natomiast no, Brout niestety nie doczekał.
<clears throat>
Pewno dostałby oczywiście jako trzeci.
Ale czasami o wyborze takim społecznym danej nazwy rządzi przypadek, bo no, czasami jest to przypadek, czasami mniej. Higgs jako jedyny wśród swoich kolegów, który pra, którzy prawie jednocześnie w tym samym czasie pisali o, o modelach, które ratowałyby pe, pewne symetrie w modelu standardowym, on, on jako jedyny napisał eksplicytnie, że to może być cząstka. No i
Tak, i to i w drugiej swojej kolejnej pracy dodał to, zdaje się, że może być cząstka i rzeczywiście faktem jest, że to spowodowało, że ta cząstka od pięćdziesięciu lat jest w ten sposób nazywana, długo, długo, długo przed tym, kiedy rzeczywiście eksperymentalnie została zobaczona. Faktycznie on był pierwszym, który no, zapostulował po prostu istnienie cząstki. Znaczy, może to, ja myślę, że to nie ulegało kwestii również dla tych pozostałych, natomiast on pierwszy o tym napisał. Tak.
jeszcze
Ale bywa też, że nie przypadek, tylko ironia losu rządzi takim nadawaniem nazw. Pas Kuipera, obiektów najdalszych, z grubsza biorąc, w Układzie Słonecznym, nazwany jest od nazwiska człowieka, który zwalczał tą teorię. Tak ją skutecznie zwalczał, że przy, przy, zasłynął naz, nazwą, że to jest ten pas, co to Kuiper go zwalcza i potem się okazało, że, że istnieje.
Zasłynął. Tak. No a w cząstkach czasem y, też zdarza się tak, y, że po prostu chodzi o to, żeby, żeby oddać, no powiedzmy, sprawiedliwość i nie, nie wprowadzać niesnasek w społeczności. No tak jak w przypadku cząstki mezonu y, zawierającego dwa, dwa kwarki C, znaczy C i anty-C, który został w zasadzie równolegle y, przez dwie grupy odkryty i jedna go nazwała J, druga go nazwała Psi i w związku z tym, w związku z tym w tej chwili właściwie praktycznie innej nazwy jak J, Psi się nie używa.
Tak, tak.
Sama nazwa kwarki, kwark, prawda?
Tak.
No skąd pochodzi? To jest też ciekawostka niesamowita. Chodzi z powieści James, Jo- James Jonesa, James Joyce'a, w której to jeden z bohaterów śni, że jest pod wpływem alkoholu, jest pijany i podaje piwo pingwinowi. Z tym, że ten pingwin zamiast zawołać three quarts, please, mówi three quarks, please. <laughs> No i stąd już po prostu nawet takie, takie tak. sytuacje są istotne.
Jak to w zasadzie się po prostu uciera. To można sobie wyobrazić, że właśnie tak jak w przypadku tej cząstki J, Psi, gdzie mamy jedną grupę i drugą grupę, które się szczęśliwie dogadały, ale czy, mo-, czy to nie sprawia problemów w komunikacji, tak? Że okazuje się, że wydaje się, że jedna osoba pracuje nad jedną rzeczą, druga osoba pracuje nad drugą rzeczą, a tak naprawdę pracują nad tym samym.
Nie, to to się raczej nie zdarza, bo zazwyczaj za nazwą podąża jakaś treść wyjaśniająca. To po pierwsze. Po drugie, ci, którzy pracują w jakiejś dziedzinie, no jakby z obowiązku zawodowego, znają albo starają się znać pracę wszystkich grup, które jakąś dziedziną się zajmują, choćby po to, żeby pokazać, jakie one są błędne. Natomiast nie zdarza się, żeby ktoś rzeczywiście aktywnie pracujący w jakiejś dziedzinie nie wiedział, że jest druga część pracujących w niej, która nazywa rzeczy inaczej. To się zdarza oczywiście, ale pomyłek <laughs> mi się nigdy nie zdarzyło, żebym zobaczył coś takiego jak tego rodzaju nieporozumienie.
Otrzymaliśmy taką prośbę w jednym z poprzednich maili, żeby nasi kanapowicze się przedstawili. Więc Robercie, jakie badania prowadzisz, czym się obecnie zajmujesz?
Dziękuję za to pytanie. Robert Kamiński, właśnie tu z Instytutu Fizyki Jądrowej, z, z oddziału teorii. Zajmuję się badaniem y, chyba bardzo takim fundamentalnym, to znaczy struktury i cech y, najbardziej takich podstawowych, y, mówimy o nich hadronów, czyli obiektów złożonych z dwóch kwarków, właściwie kwarku, antykwarku. To są mezony. To są najprostsze układy kwarków i przez to odgrywają bardzo dużą rolę w takich fundamentalnych badaniach. Ten obszar fizyki, obszar energii też, bo to są energie dość niskie, od zera do dwóch GeV, czyli w okolicach energii protonu, masy protonu. Te obszary są bardzo różne od tych, które się bada w tych największych akceleratorach, na przykład L H C. Tam się bada cząstki i produkuje się o, o, o masach rzędu ponad stu, ponad stu GeV, prawda? A tu tylko dwie maksimum. Dlaczego one są takie podstawowe? Bo one odpowiadają na pytania, które nie zostały dobrze jeszcze nawet zadane i na pewno nie było na nich odpowiedzi w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, gdy ta fizyka święciła swoją, swoje najlepsze lata, nie było dużych akceleratorów. Mianowicie pytania fundamentalne. Czy te mezony, które obserwujemy, które opisujemy, składające się z kwarku i antykwarku, są jedynymi mezonami? Czy na przykład nie ma kwarków, mezonów czterokwarkowych? Model standardowy dopuszcza to. Jeżeli dopuszcza, jeżeli nie ma nic przeciwko temu, to znaczy, że takie stany na pewno istnieją. My staramy się tego dowieść, bo jeżeli by ich nie było, to coś na pewno byłoby nie tak z modelem standardowym, w który raczej wszyscy wierzą. Badamy, szukamy w akceleratorach, szukamy w doświadczeniach, próbujemy je opisać, masy, liczby kwantowe, cechy rozpadów. To jest to, o czym się zajmuję od wielu lat. No i ciągle jest to taki bardzo aktualny, aktualny temat. Drugi obszar zainteresowania to są z kolei bardzo takie, bardzo, bardzo wysokie energie, o wiele nawet wyższe niż te dostępne w akceleratorach tych największych i prawdopodobnie energie, które nigdy nie będą dostępne w akceleratorach budowanych na Ziemi. To są energie osiągane przez promieniowanie kosmiczne, które kiedyś zostało wystrzelone na przykład w czasie wybuchu supernowej lub są wystrzeliwane całkiem, ca-, cały czas z aktywnych jąder galaktyk, gdzie są bardzo masywne czarne dziury składające się z setek milionów czarnych mas Słońca.
Co nowego może nam przynieść taka fizyka bardzo wysokich energii? To, że jeżeli zaobserwujemy cząstki o takich energiach, będziemy musieli sobie postawić dwa, fundamna-, dwa fundamentalne pytania. Co przyspiesza takie cząstki lub czym te cząstki są? Jeśli chodzi o to pierwsze pytanie, nie znamy mechanizmów we wszechświecie, które by mogły przyspieszać cząstki do tak wysokich energii, jakie wyda-, wydaje się już zostały zaobserwowane. A druga rzecz to mm, bardzo ciężkie cząstki, które, które mogą być odpowiedzialne na przykład za ciemną materię. One mogą się rozpadać i produkować w ten sposób inne cząstki, które dolatują do Ziemi, widzimy jako właśnie te najbardziej energetyczne. Problem tutaj jest jeden. Statystyka. Statystyka jest wyjątkowo, wyjątkowo mała. Takie bardzo wysokoenergetyczne cząstki przylatują do Ziemi bardzo rzadko i to z taką częstotliwością, powiedzmy, jedna cząstka na jeden kilometr kwadratowy na tysiąc lat. No więc, żeby mieć dużą statystykę, żeby mieć, móc coś, coś badać, trzeba oczywiście mierzyć to na ogromnej powierzchni i taką metodą jest na przykład ta proponowana przez projekt CREDO, powstały w naszym instytucie pięć lat temu, który zakłada, że na całej Ziemi będą rozłożone detektory, ale detektory nie używane tylko przez naukowców zamkniętych w swoich pokojach, tylko w ramach tego hasła, tego, tego programowego hasła CREDO, Citizen Science, czyli nauka dla wszystkich, dla obywateli, dla wszystkich. Będą takie badania mogły być robione przez każdego z nas, za pomocą na przykład teraz mogą być robione detektorów umieszczonych w smartfonach. Każdy ma chyba smartfona i można taką detekcję robić. Mamy aplikację za darmo oczywiście. I to już jest robione, mamy bardzo dużo zliczeń osób z Polski, ze wszystkich kontynentów w tej chwili i jakaś fizyka zaczyna już się tutaj wyłaniać z tego, z tego, z tego projektu.
Cześć, to znowu ja. Jeszcze się nie rozstajemy przez chwilkę. Słuchajcie, to był bardzo długi odcinek, około dwudziestu pięciu minut, tak nam wyszło po montażu. No i właśnie, czy chcecie mieć, oglądać takie dłuższe odcinki, czy wolicie raczej takie, jak były na początku, czyli takie bardziej dziesięciominutowe materiały? No to wszystko jest dla Was, więc dajcie nam znać w komentarzach, czy to pod filmikiem, czy też na Facebooku, czy też wyślijcie maila, jaką długość preferujecie, czy to mają być krótsze, czy, czy raczej dłuższe materiały. No a tymczasem, jak to mówią na YouTubie, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym odcinku Kanapy. Cześć!
Zapewne i w twojej głowie kłębi się mnóstwo pytań na temat fizycznego świata, w którym żyjemy. Jeśli chciałbyś, abyśmy na te pytania odpowiedzieli, wyślij je na nasz adres mailowy kanapa fizykow małpa i f j kropka edu kropka p l. Możesz też dodać, ile masz lat, wówczas nasi naukowcy dostosują swe odpowiedzi do twego wieku. Czekamy. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.